Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz życie wieczne miał.
W tej godzinie chcemy wynagradzać Tobie, Boże, za grzechy nieczystości cielesnej, pornografii, grzechy seksualne przeciwko naturze, grzechy seksualnego wykorzystywania dzieci, gwałty, grzechy nieczystości przedmałżeńskiej, rozpusty, nierządu, niedotrzymywania przyrzeczeń danych Bogu, grzechy sprzeniewierzenia się ślubom zakonnym i stanowi kapłańskiemu.
Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił, w czymem zasmucił, albo w czym zawinił?
Jezu mój, świętości, która nie ma sobie równych, znajdujesz się ponownie przed Piłatem. On, widząc cię w tak nieszczęsnym stanie, przebranego za szaleńca oraz że nawet Herod cię nie skazał, jest jeszcze bardziej oburzony na Żydów i jeszcze bardziej przekonuje się o twojej niewinności i do tego, żeby cię nie skazać.
Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Gdzie Bóg Król świata całego, Dokonał życia swojego.
Nie miałbyś nade mną żadnej władzy, gdyby ci jej nie dano z góry. Jednakże ci, którzy wydali mnie w twoje ręce, popełnili cięższy grzech niż twój.
Kocham Cię, mówi Pan. Kocham Cię, mówi Pan. Na zawsze już będę Cię kochał, na wieki już będę Cię kochał. Wyryłem Cię na moich dłoniach, dobrze Cię znam, bardzo Cię kocham, bardzo Cię kocham.
Słowo dziękuję wydaje się zbyt małe, by wyrazić wdzięczność. Przede wszystkim wdzięczność naszemu Panu Jezusowi. Pierwszy raz uczestniczyłam w takiej modlitwie rozważań męki pańskiej i muszę powiedzieć, że rzeczywiście słuchając tych rozważań trudno nie stwierdzić, że Bóg oszalał z miłości do człowieka. I to rodzi wielką wdzięczność w sercu. Intencja tej modlitwy, intencja wynagradzająca za grzechy innych ludzi. A muszę stwierdzić po tych 24 godzinach trwania, że doszłam do takiego wniosku, że pierwszą osobą, która potrzebuje zadośćuczynienia Pana, to jestem ja. I że bardzo potrzebuję ofiary Chrystusa i przebłagania przez Jego krew. Pan Jezus też prowadził dalej, ponieważ przekonał, że On bardzo chętnie tę ofiarę podejmuje, wręcz jej pragnie dla mojego i zbawienia innych ludzi. Dlatego muszę powiedzieć, że wielkie święto w sercu, wielka radość ze spotkania z Panem. Więc to, co czytaliśmy, czy modliliśmy się na koniec każdej godziny, że pieśń chwały należy się Najwyższemu, to rzeczywiście pieśń chwały należy się Najwyższemu.
Pan Bóg posługuje się ludźmi, dlatego też wybrał taką wspólnotę i pielgrzymów, którzy przybyli do naszej małej miejscowości, dla wielu też nieznanej. Niektórzy się zastanawiali, czy to wioska, czy to jest miasto. Miejsce takie wydzielone. I tutaj składam naprawdę wielkie podziękowania i uznanie dla pielgrzymów, którzy przybyli. Dzisiaj już wiem trochę więcej, skąd przybyliście. Więc Trójmiasto, Kaszuby, Podkarpacie, Kraków, Siemianowice, Poznań, spod Kępna i Ostrołęka, czyli z wielu stron. I można się zastanawiać, co sprawia, że wam się chce przyjeżdżać i 24 godziny trwać przed Panem, bo rzeczywiście trwaliście. No nie ma innej odpowiedzi, to jest Jezus Chrystus, to jest doświadczenie Boga, który ma swoich uczniów i jesteście takimi uczniami Pana, którzy za Nim idą i Go słuchają i trwają. I dla nas to jest wielkie świadectwo wiary. Naprawdę. Ci, którzy nas oglądają czy słuchają, to pomyślcie, jak zorganizować w swoich miejscowościach taką modlitwę, bo to jest dar dla tego miejsca, ale dar dla umocnienia w wierze wielu, dla naszej ojczyzny. Dlatego naprawdę bardzo serdecznie dziękujemy całej ekipie tutaj, która organizowała to spotkanie. Dla naszego domu to też jest bardzo wielkie, ma to wielkie znaczenie. Atutem naszego domu jest to, że nasi mieszkańcy mają dostęp do wszelkich praktyk duchowych, do sakramentów, są zaopiekowani duchowo. Ale czasami droga osobista każdego z nich do spotkania z Chrystusem, do otwarcia Mu serca, do podjęcia świadomej ofiary jest nieco dłuższa. Dlatego ta modlitwa, mamy taką pewność i przekonanie i wdzięczność, że będzie też wpływać na naszych mieszkańców, a ich ofiara naprawdę bardzo wiele może dla naszego kraju też uzyskać. Dziękujemy. Będziemy trwać dalej właśnie w takim podtrzymaniu też tej intencji modlitwy za naszą ojczyznę, modlitwy wynagrodzenia za grzechy, pokuty, która ostatnio staje się bardzo mało popularna w dzisiejszym świecie, ale takie przypomnienie jest niezmiernie ważne. Zapraszamy do Wielenia.
Nie zapominajcie o nas, my też chcemy trwać w łączności, będziemy się łączyć i do zobaczenia. Bóg zapłać.